Witam, tu wróżka Luena, witam drogie bliźniaki. Dzisiaj horoskop na marzec miesięczny i sprawdzamy myśl przewodnią, która będzie towarzyszyć w marcu bliźniętom. Rób to, czego chcesz, a nie to, czego chcą inni. To będzie ważne dla bliźniąt w marcu. I sprawdzamy, jakie będą emocje towarzyszyć bliźniętom w marcu. Wdzięczność. Bliźnięta będą wdzięczne innym. Będą takie sytuacje, że po prostu będą się czuły w jakiś sposób docenione przez otoczenie. I teraz sprawdzamy sferę zdrowotną, na co powinny bliźnięta zwrócić uwagę, jeśli chodzi o zdrowie w marcu. Skóra, włosy, paznokcie, na te kwestie zdrowotne, a raczej zdrowie powinno dopisywać, jeśli chodzi o bliźnięta w marcu. No niektóre bliźnięta będą też miały jakąś kurację ziołową. Mogą też skorzystać z rad terapeuty, jeśli chodzi o marzec. No i teraz sprawdzamy sferę zawodowo-finansową. Bliźnięta marzec. Tutaj te bliźnięta, które załatwiają jakieś sprawy związane z rozwodem lub jakimś podziałem majątku, tutaj dobre wiadomości. Jeśli chodzi o jakieś umowy, także będą jakieś pozytywne zmiany dla bliźniąt. No i teraz sprawdzamy dalej. Jakiś nowy projekt, jakieś przebranżowienie, jakieś udogodnienie wprowadzone do firmy przy niektórych bliźniętach. Generalnie coś nowego się kroi na marzec. W pracy też dla niektórych bliźniąt nowa praca. No i też szczególnie przy panach bliźniąt bardzo pracowity miesiąc przy panach bliźniętach, jeśli chodzi o marzec. I sprawdzamy dalej. Panie będą robić takie większe zakupy, jakieś takie większe wydatki będą miały panie bliźnięta w marcu. No i też jest dużo jakichś takich inwestycji, jeśli chodzi o panie bliźnięta w marcu. No i jakieś takie liczne kontakty z bankiem. No i teraz sprawdzamy związki. Co w związkach tutaj, jeśli chodzi o bliźnięta, się szykuje w marcu.
No niestety niektóre bliźnięta odkładają na później jakąś ważną rozmowę z partnerem. Tutaj jest udawanie przez bliźnięta, no i jakiś piorun trzaśnie, czyli no niestety niektóre bliźnięta będą się rozstawać, już tutaj nie są w stanie więcej znieść. Jakieś będą zmiany udziałem bliźniąt, jeśli chodzi o związki, bo tutaj jest po prostu generalnie, jeśli chodzi o związki, dla niektórych bliźniąt nie dostrzegają tych kolorowych barw, ale widzą tą taką szarą rzeczywistość, no i po prostu przygnębione są, jeśli chodzi o związki, przynajmniej takie będą w marcu bliźnięta. I teraz single. A tutaj single będą jakąś drobną rewolucję w swoim życiu bliźnięta robić, także tu jest wyjazd, uniezależnienie się, przeprowadzka, wprowadzanie jakichś w czyn swoich jakichś takich postanowień, no i osiąganie przez single bliźnięta jakichś swoich, realizacja jakichś swoich marzeń. Sięganie po to będzie w marcu. No i teraz sprawdzamy kartę radę. Jaka jest rada dla bliźniąt na marzec? Przyjemność, a więc bliźnięta, korzystajcie z życia w marcu, tutaj róbcie sobie jakieś przyjemności, jeżeli otoczenie wam ich nie robi, to same sobie sięgnijcie po jakieś takie zaspokojenie swoich potrzeb. No i teraz sprawdzamy, jaki to będzie miesiąc dla bliźniąt. Będzie dużo spraw, także będą przeciążone też bliźnięta, różne umowy tutaj są, załatwienie spraw takich, dokumenty się wyłożyły papierkowych, umowy, dokumenty, różnego rodzaju rachunki i tutaj też jakieś takie sprawy związane z finansami, czyli tutaj na to powinny zwrócić uwagę w marcu bliźnięta, czego się wystrzegać, jakiegoś oszustwa. Czyli jak będą jakieś ciekawe oferty dla bliźniąt, to nie skorzystać, bo przeczekać marzec, one mogą być niekorzystne. Także jeżeli się będą pojawiały jakieś atrakcyjne oferty dla bliźniąt w marcu, to uważać, postępować jakoś racjonalnie, ponieważ mogą to być próby jakiegoś naciągnięcia, no i generalnie może to być jakiś fałsz. Co będzie nieoczekiwanego w marcu dla bliźniąt?
Jakieś wiadomości, jakieś natłok różnych spraw takich ważnych do załatwienia też może być. No i też może być jakiś zatarg z młodym człowiekiem o ciemnych włosach w marcu, jeśli chodzi o niektóre bliźnięta. No i sprawdzamy dalej. Tutaj trzeba gdzieś wyjechać, podreperować zdrowie niektóre bliźnięta. Tu jest dla Was informacja, że powinniście to zrobić. Po zimie, czyli marzec jest takim miesiącem, że trzeba się tym zająć. To jest jakaś taka podróż do sanatorium, żeby po prostu poddać się jakiejś rehabilitacji. No i tutaj bliźnięta będą się po prostu obawiać, że nie stać je na tego typu posunięcia, czyli no niestety dla niektórych bliźniąt będzie marzec takim troszeczkę gorszym pod względem finansowym miesiącem, a jest właśnie konieczna taka podróż związana z podreperowaniem zdrowia. No niektóre bliźnięta też będą chciały gdzieś wyjechać i zdrowie będzie tutaj kluczowe, czyli jeżeli zdrowie będzie dopisywać, to bliźniak wyjedzie. No i sprawdzamy dalej. Tak, to jest też informacja, żeby właśnie uważać na jakieś straty losowe. Straty losowe, no i jakieś będą wiadomości od dawno niewidzianego mężczyzny z bliskiego otoczenia. To może być wujek, to może być jakiś szwagier. On się odezwie w marcu. I sprawdzamy też, o co będzie chodzić z kartą wdzięczność dla bliźniąt, jeśli chodzi o marzec. Tutaj będą wdzięczne za otworzenie oczu niektórym <clears throat> osobom bliźnięta, że po prostu zwróciły na coś uwagę i bliźnięta dokonały jakichś zmian. I tutaj w marcu właśnie będą przełomowe zmiany przy niektórych bliźniętach. No i sprawdzamy dalej.
Tutaj będą jakieś sytuacje w sferze intymnej przy niektórych bliźniętach, gdzie trzeba troszeczkę opanować nastroje i no też zwrócić uwagę na akceptację jakichś swoich poczynań. Popracować troszeczkę nad właśnie sferą intymną w marcu bliźnięta. No i dalej sprawdzamy. Gotowość do zmiany i niektóre bliźnięta będą miały już dosyć połajanek takich moralizujących otoczenia i partnera w marcu i będą chciały coś zmienić. I pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.